Siemanko! Dzisiaj jestem trochę incognito, ponieważ jestem ostro spalony, ponieważ od prawie już tygodnia pracuję, co jest bardzo dobrą informacją, głównie dla mnie, ponieważ w końcu będę mógł z powrotem odkładać pieniądze na Japonię lub Koreę. No ale niestety, no spaliło mnie już tak słońce, że <laughs> trochę mam już dość, no ale nie będę się poddawał, trzeba pracować dzień w dzień, jak się tylko da, póki jest okazja. Najgorsze co jest podczas tej epidemii, to kolejki do sklepu. Tylko na szczęście dzisiaj jeszcze nie jest taka zła, bo to ona się ciągnie gdzieś um, tam za ten drugi autobus, jeszcze tam kawałek jest, ale ostatnio to ona jeszcze była tak zawinięta jeszcze w tą stronę, więc w tej kolejce staliśmy jakieś ponad czterdzieści minut, dzisiaj to będzie jakieś dwadzieścia minut, więc nie jest jeszcze tak źle. Ale na szczęście no to wygląda, że ta epidemia powoli już schodzi, ponieważ coraz więcej rzeczy, coraz więcej sklepów i różnych w ogóle takich, nie wiem, firm zaczyna być z powrotem otwieranych. Coraz więcej ludzi wraca do pracy. Tak jak już słyszeliście, ja też wróciłem do pracy w końcu, już prawie tydzień pracuję, więc coraz lepiej to wszystko wygląda. No i co najważniejsze, z tego co piszą na stronach internetowych, to od piętnastego czerwca już wszystkie sklepy, wszystkie sklepy będą już z powrotem otwarte, więc już będzie można sobie pójść na przykład, kurczę, do sklepu z butami, w końcu kupić sobie jakieś nowe buty do pracy, bo już moje buty się tak wyrobiły, że no nie za ciekawie się w nich pracuje, nie za ciekawie się w nich chodzi. E, więc na szczęście w końcu będzie można coś z tym zrobić, w końcu pójść sobie kupić jakieś nowe ciuchy. Będę powoli tutaj już sobie szedł do kolejki. Może się zrobi coraz większa niestety. No słyszałem, że ogólnie w Polsce to już od kilku dni wszystko jest pootwierane, więc macie tutaj troszeczkę lepiej. No wiadomo, Anglia tutaj troszeczkę zamula, zamuliła z tym wszystkimi zaostrzeniami, z zamknięciem wszystkiego. Tak samo teraz zamula z otworzeniem tego wszystkiego z powrotem. Tego można było się spodziewać. Nie jestem tym jakby w ogóle, jakby to powiedzieć, kurczę, mam to słowo znowu na końcu języka. Powiem to tak, że po prostu nie jest to żadną dla mnie niespodzianką. Chciałem powiedzieć trochę coś innego, no ale no, zgubiłem słowo niestety. Tutaj jeszcze mogę dopowiedzieć, że w końcu też wróciły jakieś normalne ceny, jeżeli chodzi o podróże pociągami, ponieważ podczas, nie wiem, jak ta koronawirus się dopiero rozpoczął, to wiecie, było już mówione, żeby nie jeździć w ogóle nigdzie na żadne wycieczki I nagle ceny w ogóle biletów metrem wzrosła praktycznie o połowę, więc no pewnie to miało po prostu odwieść ludzi, żeby nigdzie nie jeździli sobie, żeby siedzieli w domu. No ale teraz na szczęście ceny wróciły do normy, a nawet są minimalnie tańsze niż przed koronawirusem, więc nawet jest to jak najbardziej fajne. No i autobusy, autobusy jeszcze zostają, na razie nadal są darmowe, tak jak podczas normalnie koronawirusa. Całej tej epidemii nie wiem, czy po piętnastego czerwca coś się zmieni. Informacje, które czytałem odnośnie tego koronawirusa, to jest tu właśnie tylko to, że piętnastego czerwca po prostu mają otworzyć te wszystkie sklepy. Zobaczymy, jak to w ogóle będzie dalej. Ale myślę, że to już powoli jest koniec, wszystko już będzie wracało do normy. Najważniejsze, żeby w końcu zdjęli te dwa metry przed sklepem staniem, bo to jest masakra trochę, te kolejki się robią naprawdę dziwne. Ale dobra, idę sobie do kolejki, nie będę tutaj wam już bardzo tak pokazywał ludzi, bo mogą sobie nie życzyć. Więc trzymajcie się i na razie mam nadzieję, że sobie poradziliście wszyscy z tym wirusem i wróciliście w końcu już normalnie do życia i możecie normalnie pracować. Dajcie znać, czy już pracujecie i trzymajcie się, pa!